Więzienie to, wiesz, każdemu się może zdarzyć, nie? Coś zrobić złego i tak dalej, ale żeby dla małolaty, nie? Młodzież nie szła w tym kierunku, nie? To nie jest życie, to nie jest wyjście, nie? Mógłbym spróbować raz jeszcze. Tak.
A ten kryzys po 3 dniach, na ile to było silne?
No było to tak silne, że chciałem opuścić to miejsce, nie?
A miałeś taką możliwość.
W każdej chwili.
Cześć Michał.
Cześć Jacku, witam.
Niuniuś?
Niuniuś, tak. To moja kochana kobieta wymyśliła przezwisko dla mnie, które bardzo mi pasuje.
A nie przeszkadza ci to, że będę filmował z Niuniusiem?
Nie, no jak najbardziej.
Bo to takie może nie męskie jest, może tak sobie wiesz.
Męskie, nie męskie, ale miłość jest najważniejsza.
A, to ważne.
To jest bardzo ważne w życiu.
To ile ty masz już lat?
Aktualnie jeszcze 38. Jeszcze w tym roku już 39 rok idzie. No.
To tyle czasu trzeba było, żeby zrozumieć, że miłość jest najważniejsza. Czy wiedziałeś to już wcześniej?
Raczej starałem się chyba uciekać przed tym. Uciekać przed tą wiedzą. Zawsze gdzieś chciałem miłości, ale nigdy raczej się nie skupiałem na tym. Ale potrzebowałem dużo lat, naprawdę, prawie całe życie.
A czy mam rację, że to może być niemęskie, czy nie? Jak na przykład idziecie po ulicy i do ciebie mówi, mogę powiedzieć imię?
Tak.
Paulina, mówi Niuniuś.
Raczej nie twierdzę, żeby to było niemęskie, bo mówi to do mnie kobieta, więc kobieta mojego życia.
Aha.
Także mi to odpowiada.
Ale to jest bardzo dojrzałe.
To jest bardzo dojrzałe, tak, jest, moim zdaniem też.
Michał, ten mikrofon tak pod twoją szyją, taki duży i wyraźny, on ci nie przeszkadza.
Nie, przyzwyczaiłem się już.
Ale w tym projekcie Odsiadka to mieliście takie mikrofony jak naszyjniki zupełnie wieszane na szyi.
Tak, to było dla wygody. Dla wygody. Akurat dobrej jakości były te mikrofony, więc żebyśmy się też czuli swobodnie. Myślę, po to to było w ten sposób zrobione.
Ja właśnie tak pomyślałem, że uczestnicy tego projektu, eksperymentu w pewnym momencie może nawet zapominali, że są podglądani przez kamery. Właśnie jak to było?
Jest to fakt. Dobrze, dobrze stwierdziłeś, Jacku, bo w pewnym momencie ja sam się na tym złapałem, żeby poczułem się, jakbym z powrotem naprawdę siedział. Gdzieś te kamery zniknęły z mojego obrazu i wróciły wspomnienia i poczułem się, że jestem naprawdę w więzieniu. Ale na szczęście ocknąłem się. I zresztą nie tylko ja tak miałem. Paru chłopaków też się...
Obejrzałeś od deski do deski?
Tak. I to.
Czy były takie momenty, że łapałeś się na tym, że nawet nie pamiętałeś czy nie wiedziałeś, że byłeś nagrany?
Były takie momenty, bardziej raczej bym stwierdził, że zapomniałem, że coś takiego zrobiłem, ale raczej gdzieś wyłączałem ten całą wizję, że jestem nagrywany, żeby było mi łatwiej.
Bo właśnie pytanie jest takie, mianowicie to wyszło bardzo naturalnie wszystko i na ile ta naturalność była reżyserowana, a na ile po prostu wynikało to z tego, że To czuliście się tak, jakbyście naprawdę siedzieli w więzieniu.
Znaczy uważam, że naturalności się nie da reżyserować, więc staraliśmy się po prostu wejść w to życie z powrotem, bo to było chyba najłatwiejsze wtedy, w tym momencie, bo jeżeli mielibyśmy tylko grać, to nie byłoby nic dobrego z tego.
No właśnie. Czy to było bolesne dla ciebie?
Tak, był taki moment, w którym już miałem ochotę opuścić to miejsce. To było trzeciego dnia, już po prostu miałem dość.
Ale to te wspomnienia przychodziły, to o to chodziło?
Tak, wróciły wspomnienia, tak, bo my tam naprawdę byliśmy zamknięci. Dosłownie wszystko było robione tak, jak to wygląda naprawdę.
Ja myślę, że niektórzy widzowie mogą mieć pewne problemy związane właśnie z odbiorem tego serialu, tego projektu, mianowicie więzienie jest karą.
Jest.
I to jest taka rzecz, która być może jest wstydliwa. Natomiast wyście występowali koło influencerów, jak gdyby sami stając się właśnie influencerami, celebrytami. Tak ktoś mógłby pomyśleć, że to taka nagroda za odsiadkę, że to właśnie was wybrano.
Myślę, że tak. No, wielu ludzi ma... Inaczej, ludzi na świecie jest wielu. Każdy ma swoje spojrzenie i każdy ma prawo się wypowiadać w jaki tam sposób chce. Oczywiście z zachowaniem zasad szanowania drugiej osoby. Czy to była nagroda? To na pewno nie była nagroda za to, że siedziałem, bo karę odbyłem oczywiście. Resocjalizacja, nazwijmy to tak, jakaś była. Bym bardziej powiedział, że jest to nagroda za to, że postanowiłem coś zmienić w swoim życiu i że idę tą uczciwą drogą.
Mhm.
Akurat tak się stało, że ktoś mi zaproponował. Udało się na castingu przejść to i ja celebrytą nigdy nie byłem, nie będę. Fajnie, że ludzie mają dobry odbiór. Oczywiście konstruktywna krytyka też jest dobra i wskazana. I głęboko wierzę w to, że może chociaż w jakimś stopniu ktoś zobaczył coś dobrego.
Ale to piękne słowa, nagroda za zmianę, za to, że jestem lepszy.
Staram się być każdego dnia, jasne, ale to nie zawsze wychodzi, nie?
W ogóle jak to się zaczęło, jak trafiono na ciebie?
Mam takiego kolegę, który jest autorem pewnej książki pod tytułem Nie jesteś skazany i ogólnie rzecz biorąc jesteśmy w bardzo dobrych relacjach i pewnego dnia do mnie przyjechał z tą propozycją, że do niego zadzwoniono i poproszono jego o to, aby jeżeli ma kogoś, to niech go zapyta, czy byłby chętny w wystąpieniu. No i przyjechał do mnie Grzegorz, zapytał, czy mu chciał. W sumie powiedziałem, no czemu już by nie.
Można spróbować, będzie fajna przygoda.
Długo nad tym myślałeś, nad odpowiedzią?
Nie, automatycznie powiedziałem, że wchodzę w to.
A Paulina miała coś do powiedzenia?
<clears throat> Jeszcze wtedy nie byłem z Pauliną. Jeszcze wtedy nie byłem z Pauliną.
Aha, rozumiem.
Ale myślę, że gdybym był z Pauliną, to najpierw bym z nią przedyskutował.
Mhm.
Tak, na pewno.
Mhm.
No teraz w ten sposób moje życie wygląda.
I co było potem, po tym pierwszym kontakcie? Jakieś interwiu, papiery? Jak to wszystko wyglądało?
Znaczy nie, no zostaliśmy zaproszeni na dany termin na tak zwany casting. Zostało nam przedstawiony ogólny zarys projektu. Była tam pani producent, reżyser i taki pewien facet, który się nami zajmował. Później po tej rozmowie, pamiętam, musieliśmy się udać do pokoju, gdzie były obstawione kamerami i siedział taki pan i zadawał mi pytania, musiałem trochę o sobie opowiedzieć. To miało za zadanie po prostu tym ludziom, którzy robią, nie wiem, rekrutację, określić, czy ten gość się nadaje, czy nie. No, tak, na przykład, nie?
Na przykład, czy dobrze mówi?
Czy moja historia jest wystarczająca do tego, żebym akurat trafił do tego programu.
A twoja zajawka, która mnie też bardzo interesuje, mianowicie praca głosem, czy to wcześniej się zaczęło, czy to jest konsekwencja tego projektu?
I nie. Ta zajawka to już w sumie to całe życie. Całe życie gdzieś słyszałem, że mam fajny głos, chociaż do mnie to nie dochodziło. I będąc ostatni raz osadzony w zakładzie karnym, po prostu, gdy zacząłem zmieniać mentalność, zacząłem wierzyć, że rzeczywiście coś chyba w tym jest, że mam dobry głos. I postanowiłem spróbować coś z tym zrobić. A że akurat
Bo ty też uczysz się teraz emisji głosu.
tak, uczę się, mam kurs lektorski, tak,
Aha. Czy też usłyszałeś taką pochwałę właśnie na tym planie zdjęciowym, że jest coś ciekawego w twoim głosie?
tak, niejednokrotnie od różnych ludzi, od kierownika planu, od reżysera, od producenta i tak dalej, i tak dalej.
Opowiedz troszkę więcej o samym projekcie. Jak to było? Na przykład przyjęcie do tego więzienia. Tam towarzyszyły wam kamery. Na ile to było reżyserowane? Czy wyście tam na przykład też spali naprawdę? Czy tam jedliście? Czy korzystaliście z toalety tam? Jak to było?
Jeżeli chodzi o sam fakt, od razu mogę zaznaczyć, nie było tam typowego scenariusza ani reżyserki. My też czasami dostawaliśmy jakieś wytyczne. Prośba od pana reżysera, który mówił, że przychodzi pewien facet, jakiś influencer i chcielibyśmy, abyś zrobił to i to. No i już moim zadaniem było wymyślić, jak mam to zrobić. Samo przyjęcie wyglądało też tak jak naprawdę. Tak, przyjęcie to wyglądało właśnie w ten sposób. No, w pierwszym dniu oczywiście przyjechaliśmy na uroczysty tam obiad, później fajne śniadanie, szwedzki stół, naprawdę bardzo bogato. Spędziliśmy noc przed udaniem się do zakładu w hotelu. W Bartoszycach chyba, tak? Coś takiego. No i później, no i co, weszliśmy, ten cały proces przyjęcia się odbył.
A te przysiady to naprawdę było tam?
Nam akurat tego zaoszczędzili. No, to, bo my już po prostu to mieliśmy kiedyś.
Aha. Ale influencerzy musieli to robić, tak?
Tak, oni musieli to przeżyć, bo żeby zobaczyć, jak to jest naprawdę, kiedy się tam trafia.
To wyjaśnij w takim razie jeszcze widzom, po co się przysiada, o co tu chodzi z tymi przysiadami.
To jest, chodzi o przemycanie, chodzi o przemycanie, bo ludzie mają różnego rodzaju pomysły i są zdolni do różnych rzeczy.
Znaczy, można się domyślić.
I czasami po prostu ktoś może przemycać coś w tyłku, że tak się, przepraszam, wyrażę.
Mhm.
I to ten przysiad jest po to, żeby kiedy człowiek kuca i kasznie, to może wylecieć coś, no i to jest po to robione.
Rozumiem. Czyli sprawdza się, czy nie ma przemytu w...
No i to na przykład, nie? Ale to też jest chyba robione też po to, żeby od razu pokazać ci, że już jesteś stracony w ich oczach, nie?
Bo to jest troszeczkę upokarzające też chyba.
Tak, jest. Jest to upokarzające i na pewno ma to wpływ na psychikę, nie? Od razu chcą nad tobą jakąś władzę mieć, nie?
Aha.
Żebyś wiedział, że ty tutaj jesteś, tak jak mówiłeś na początku, za karę i to my będziemy decydować co i jak, nie? Z tobą. No i w sumie tak w więzieniu jest.
Mhm.
No.
Przyznam ci się do jednej rzeczy. Otóż to wiele, wiele, wiele lat temu, w tych czasach tak zwanych słusznie minionych, miałem kiedyś kontrolę osobistą na granicy.
Oho.
Nie kazali mi, co prawda, przykucać, ale miałem się odwrócić i, że tak powiem, pokazać.
No i jak się czułeś?
To było upokarzające. To do tej pory jest upokarzające.
No właśnie. No i to tak samo. Trzeba mieć, kurczę, wiesz, może nie chodzi, że silną psychikę, ale trzeba się wyłączyć czasami.
Aha.
No nie ma się co też...
Tak nawet w tej chwili sobie pomyślałem, że cóż ja wtedy mogłem przemycać przez tę granicę, prawda?
No tak, no ale byłeś traktowany jak byłeś, nie?
Mhm.
Trzeba było się z tym zmierzyć. Już dla mnie najśmieszniejsze w tym wszystkim jest, jak czasami czytam komentarze pod tym serialem, że niektórzy myślą, że my tam siedzimy naprawdę dalej, nie? Że w ogóle tam, że my grypsujemy, a tam nikt nie grypsował. To mieliśmy po prostu pokazać, to był projekt, który miał pokazać ludziom, jak wygląda życie w więzieniu. Tak.
Mhm.
Niektóre rzeczy po prostu były robione po to, na prośbę reżysera, żeby pokazać, że takie rzeczy się tam dzieją.
Tu, kiedy się ogląda ten serial, to wyraźnie widać podział na takie trzy grupy. Te osoby, które mają za sobą doświadczenia więzienne, do tej grupy należałeś ty. Te osoby, które były tak zwanymi influencerami, tu czasami mam problem z tym słowem, ale wiemy, o kim mówimy.
Tak.
I wreszcie ta służba więzienna. Kogo na przykład najbardziej polubiłeś z tej grupy więźniów? Czy sympatyzowałeś z kimś?
Bardzo się skumplowałem z Danielem z Warszawy, z Piotrusiem Baleronem. Tak.
Ale Piotruś Baleron może przerazić.
Na pierwszy rzut oka tak. No nie jest to w ciemię bity gość, ale ogólnie złote serce tak naprawdę. Jest bardzo fajnym człowiekiem. Tak, no wtedy w serialu, no ja to ogólnie jestem taki bardzo towarzyski i z każdym starałem się tam jakoś dobrze funkcjonować, no ale tak, z Danielem z Warszawy, no i z Piotrkiem, tak.
A jeżeli chodzi o grupę influencerów?
A i jeszcze z Radem, przepraszam, bo żeśmy z Radem, bo tak naprawdę tego nie było pokazane, ale my na początku przez 2 dni pierwsze siedzieliśmy razem z Radem w celi i bardzo dużo czasu spędziliśmy na rozmowach i go polubiłem też.
No właśnie. Aha.
No i to jest fajne, że mamy do dziś ogólnie z całą ekipą, znaczy z większością nie? Tych chłopaków, co tam grali, dobry kontakt.
Wiesz co, jeżeli chodzi o Rado, to on wprowadza do języka takie slogany, które jak już są nagrane, to stają się w ogóle językiem publicznym. Tak jak to właśnie w tych filmach na Jak to ogarnąć, no nie wiem, ten słynny komarek do przeglądu, czy George Clooney, czy wiele, wiele, wiele innych, ale i tutaj on powiedział coś takiego na przykład, a co to ty, Geppetto jesteś, Pinokio strugasz?
Na przykład, na przykład. No, <laughs> no tak, tak.
I wiele, wiele innych właśnie takich
Rado tak, Rado akurat też się umiał odnaleźć w tym.
historii. A jeżeli chodzi o grupę influencerów, kogo najbardziej polubiłeś?
Mini Majka, naprawdę. To on się tak, on po prostu, jak przyszedł, on wiedział, co ma robić. On, wiesz, on też w domu dziecka kiedyś był. Zżył się z nami. Zygmunta polubiłem bardzo Chajzera, choć na początku to mogło wyglądać inaczej, ale tak naprawdę to do dziś dnia jesteśmy znajomymi. Zresztą wybieram się w tym miesiącu do niego. No Miśka Koterskiego bardzo lubię. Misiek też nam po serialu zaprosił nas na spektakl. I nawet tego Jaspera bardzo polubiłem, no, wiesz, bo on mnie kupił tym, jak bardzo kocha swoją mamę.
Mhm.
Naprawdę, ta więź jego do mamy jest dla mnie niesamowita.
To
Stifler też jest w porządku. Ogólnie każdy z tych tam ludzi. O, Kuba Rzeźniczak też bardzo fajny człowiek.
Powiedziałeś Gimper, bo ja akurat też coś powiedziałem w tym czasie, a chcę, żeby to...
Gimpera nie poznałem.
A nie poznałeś Gimpera.
Tak, osobiście nie, bo on był na tym drugim pawilonie, ale zapraszał mnie przy okazji chłopaków tam już po serialu też na taki fajny.
A jeżeli chodzi o wasze relacje ze strażnikami więziennymi, czy zostaje coś takiego, taki jakiś uraz po tej prawdziwej odsiadce? Czy ty potrafiłeś jakąś sympatię do nich wykrzesać z siebie?
Ja patrzyłem na nich już jako na ludzi, nie? To wiesz, nie byłoby sensu patrzeć na nich z nienawiścią, bo <clears throat> za dużo razy już tak patrzyłem na niekiedy na strażników, chociaż zawsze w każdym szukam tego dobra, nie? Zawsze.
Mhm.
Chociaż w najgorszym tym strażniku, no bo nie ma co się bić, wiesz, z koniem, jak to mówią, nie? Uważam, że lepiej z kimś żyć dobrze, starać się, bo tym więcej możesz zyskać, nie?
A jak oceniasz to, co oni zagrali w tym serialu? Czy to było naturalne?
No jakoś tak. Uważam, że dali sobie radę, naprawdę.
Mhm.
W ogóle tamci panowie byli bardzo sympatyczni. No, naprawdę bardzo, bardzo fajnie ich wspominam i było śmieszne. Jeden był taki przerażający, taki starszy pan, łysy z tym wąsikiem, nie? On na takiego wyglądał kozaka, ale też dobry gość, naprawdę.
Mhm. Mhm.
Fajny, fajny, fajny facet.
Też wyjaśnijmy widzom, że ja jestem w tej chwili twoim gościem. Bardzo ci dziękuję. Musiałem do ciebie przejechać 400 kilometrów.
Nie ma za co. Cała przyjemność po mojej stronie.
Widać, że już jest wieczór, więc zostaję do jutra i też dlatego będziemy jeszcze mieli czas, żeby rozmawiać i też bardziej szczegółowo o wszystkich bohaterach opowiedzieć.
Tak. Jak najbardziej.
Jaki jest przekaz tego serialu? Jakie były intencje w ogóle? Czy wam to tłumaczono? Czy wy do tej pracy waszej ruszyliście z jakimś nastawieniem?
Wiesz co, część chłopaków tam po prostu chciała pokazać, wiesz, jak to wygląda, nie? Że więzienie to, wiesz, każdemu się może zdarzyć, nie? Coś zrobić złego i tak dalej, ale żeby dla małolaty, nie? Młodzież nie szła w tym kierunku, nie? To nie jest życie, to nie jest wyjście, nie? Więzienie jest marnotrawstwem czasu i zabiera mnóstwo życia, więc patrzyliśmy też na to, żeby pokazać to życie, nie?
Mhm.
Ktoś może się zreflektuje, nie? Że to jednak patrząc na to sobie pomyśli, kurde, idę w złym kierunku, może warto coś zmienić, nie? My tak, nie? Z chłopakami w dużej części mieliśmy w głowie. A produkcja, reżyserka, no oni mówili, że to jest taki projekt, którego jeszcze nie było, że mają nadzieję, że coś z tego dobrego wyjdzie.
Mi się wydaje, że ten przekaz poszedł w świat i tak jak powiedziałeś, to nie było reżyserowane, ale właściwie każdy z tych tak zwanych influencerów gdzieś tam właśnie taką myśl na końcu wypowiadał. Pamiętam to, co powiedział Gimper, że do tej pory myślałem, że te więzienia służą właśnie resocjalizacji, naprawie, natomiast to, co on tam poznał, pokazuje, że to wcale niekoniecznie tak musi być, ale efekt jest ten sam, nie warto tam trafić.
Nie warto, nie warto, nie warto. To wiesz, no, resocjalizacja to jest długi, ciężki temat, nie ma co tego rozwijać, wiesz. Trzeba samemu chcieć coś robić w więzieniu, żeby coś pozmieniać. Ja to uważam tak po sobie. Bo
Ten ostatni odcinek zakończył się tymi trzema literami CDN.
ciąg dalszy nastąpi. I zostawmy to bez komentarza na razie.
Rozumiem, bo <laughs> nikt nie ma 100 tysięcy, żeby to zapłacić.
<laughs> No właśnie, to zostawmy bez komentarza. Ale pewnie coś będzie jeszcze. Tyle mogę powiedzieć.
Mhm. Gdybyś teraz był poproszony jeszcze raz o wzięcie w tym samym projekcie udziału, to byś też się zgodził?
Wiesz co, nawet rozmawiałem z Pauliną o tym i miałem taki, na początku mówiłem, że nie, ale później jak to tak przemyślałem, w sumie dlaczego bym miał tego nie zrobić? Mógłbym spróbować raz jeszcze.
A ten kryzys po 3 dniach, na ile to było silne?
No było to tak silne, że chciałem opuścić to miejsce, nie?
A miałeś taką możliwość.
W każdej chwili, w każdej chwili.
Aha.
No, tylko że no po prostu Pomodliłem się do Pana Boga, to też mi pomaga.
Czy zgłosiłeś taką wątpliwość do realizatorów?
A czy rozmawiałem po prostu z reżyserem, tak nie? No, na spokojnie, więc on wiedział, ale przetrwałem. No to czasami przychodzi, jak u każdego w życiu, jakiś kryzys, nie?
I to się liczy, to się liczy. Gratuluję, Michał, przede wszystkim przemiany, bo to widać i też słychać.
Dziękuję bardzo. Dziękuję serdecznie.
<laughs> Bardzo ci dziękuję.
<laughs> Miło. Wszystkiego dobrego.
Dobrze, to ja teraz sobie usiądę z Niuniusiem w tle, żeby tak nie było przypadkiem, że <laughs> Michał taką ksywkę będzie miał po tym filmie i ten moherek tutaj w kadrze to zupełnie celowo, tak żeby właśnie ubogacał ten kadr. Wyglądam tak, jak wyglądam, 400 kilometrów przejechałem dzisiaj po bardzo krętych i stromych drogach. Tak, oczywiście od samego początku wiedziałem o tym projekcie, potem bardzo dokładnie to wszystko obejrzałem też na Canal Plus. Rozmawiałem z Rado wiele razy na temat tego projektu, a teraz spotkałem się z Michałem. Komentarz wydaje mi się, że dość oczywisty. Bardzo się cieszę, że tego typu filmy, projekty, materiały, seriale ukazują się w środkach masowego przekazu. Od tylu lat zajmuję się właśnie tym wszystkim, co dzieje się na krawędzi życia i wydaje mi się, że jeżeli wiemy wcześniej o tych zagrożeniach, to możemy się zwyczajnie przed tym chronić. Warto jest dobrze żyć z wielu różnych powodów, ale również i z tego, by tam nie trafić.